Kamera, akcja. Dobre. Witamy w Ożarowie Mazowieckim. Mamy tutaj komplet tunerów. Dzisiaj mamy paczorkowy odcinek. Czekaj, czekaj, czekaj. Mamy Jó. jednego tatę, drugiego tatę. A gdzie jest reszta ojców do tego projektu? Co? jest z nami Dawid, Dawid. Jak jest synem? Czekaj, Dawid. No właśnie. Jaką rolę ma Dawid? To jest wsparcie taka techniczne. Ja Jak wybuchnie coś, to Dawid będzie od razu naprawiał. Żeby... Masz, masz drugi motor na pacę? Ja żałuję, że nie wziąłem spawarki. A będziemy spawać korbę albo wał. Ale ja nie wziąłem przyrządu do kompresji, więc dzisiaj. Ale Andrzej ma. Jak będziemy zmieniać świecę, może Ale może przekaz... nie, że lepiej niż A może byśmy nie wiedzieli. A ja słychać, się spręża. Dawid, zacznę może od ciebie. Co zmieniliśmy? E, poprawiliśmy trochę układ wydechowy. Chodź, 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 ty nie uciekasz. tam tuner Wy nie możecie gadać, bo was będzie słychać. No dobra, Mamy podsłuch. Jest szczelne turbo teraz. Mhm. więc. E... Jakie były problemy z turbo? Wiesz, co totalnie nie, nie obu no ale dobra, co było powodem konkretnie? Pamiętasz? E, klapka do Westgate'u. Mhm. Kolejna Odbrała sprawa siebie. to była jeszcze na łączeniu była jakaś nieszczelność, co nie między turbo a kolektorem. Tak, między turbiną a kolektorem to na tej flanszy była no, albo, albo źle, źle dobrana uszczelka albo no, coś po prostu było nie, nie tak. Nie, tam nie było uszczelki chyba. Jakaś tam była, mhm. płaska. Ci jak się napieprzają, no. Chodźcie tu. No, no idziemy. Chodźcie uczestniczyć, a ja nie tak zostawiliście nas. No. Słuchaj, ja już się Głotek, nie znam. Ciebie zapytam o szansę na powodzenie projektu. K日本ne, Ile dajesz? 200%. Wróżbita macie? Nie no, 200 tak niemożliwe. Jak to nie? Uda się. No, dzisiaj Usa jest w formie, Dwa tygodnie przerwy od tuningu, już spragniony. Pierwszy klient, dzisiaj coś zarobię w końcu. Pierwsza z dwóch tygodni? Czy dzisiaj? Ty, a ratujemy dzisiaj kanał, czy kanał już jest uratowany? Uratowany jest chyba, czy nie? Czekaj, jak? Zdech i uratowany? No no, nie wiem, w zależności od jak... tego, że 200 tysięcy kaput. A ja go dobrze 204 ma, tam co ciuła po tysiąc. Kurde, 205 lat temu No, co ty to teraz będzie QA, 205 tysięcy. Nie, czekamy na 210. Kamil, dobra, ciebie zapytam w skrócie, co zostało poprawione, co zostało zmienione. Co zmienialiśmy? Yy, ale czekaj, bo teraz. Mówi... No, tłoki chyba są nowe na pokładzie, tak? Kute tłoki. Musisz znaki firmy? Co ty masz, Wosnera czy. Wosner. No, dokładnie tak. 8,5 czy 9? Do jednego. 8,5. Okej. Okay. Było 8,7, teraz jest 8 i. No i głowice chyba robiliście tam u chłopaków, tak? Z tego co, tak, co pamiętam. Tak, tak, Zawory. tak. Co zmienialiśmy w głowicy? Zawory, sprężynki. Zawory były po prostu nowe, a Zawory nowe, ale sprężynki. Tak. Katkamsy twardsze. Co to oznacza dla nas dzisiaj? Hmm. Raw limiter 9000. <noise> 7, 700 wtedy kręciliśmy. I ile? siedemset. Przecież to 9000? Jakie jest robienie? Nie, nie wiem. 81 też no, no, go nie podpuszczę, znowu mu to spadnie na podłogę, będzie problem. Nie płuczy. W końcu człowiek może będzie samochód dla widzów oddany niesprawny. <noise> będzie nagroda niesprawnego, niesprawnego projektu. Jak myślicie, odcinek będzie się oglądał trzy razy na nie. Jest Audi, jest 11 Turbo. No, wszystko źle. A, że to jest już finalne strojenie już było dokonane, więc dzisiaj męczysz bułę, no? Nie, nie męczę, były, Tuning został przeprowadzony. No chociaż 20 koni, żebyśmy no. zrobili więcej, to będzie. Na, drugi, na jednej hamowni, a każda hamownia pokazuje inaczej. więc... No to... właśnie, ale. on tu macie jakiś chytry plan? Chytry plan, mam przejechać się po kilku hamowniach i porównać hamownie. No jest to wypowiedź. <laughs> Dlaczego tam? No, tam są najlepsze moce. Bo ty tam stroisz? Ja, tylko emergencji. Aha. Mhm. Kamil, ee, od czego zaczynamy? E, wjeżdżamy na A, i tak. roki, upinamy auto, <laughs> zadenkowałeś wóz, Gaz jest, jest, jest na ten pół paku. No byłem w jest do pełna. z no 98 czy? Nie no seta za ramę. 95 bo jest, bo jest 10 wiesz. Bo na 6. bogatości. Jest seta, jest gazu dopełna. pełna. Gaz też będziemy stroić, ale zdalnie. Opuścili nas stoczanie Wszyscy Cię opuścili. tylko. młot młodci już ten. No. Pozostawił cię na, na lodzie. Sam no ale tak. słuchajcie, są ale nowi. Dawida mówiliście. wcześniej nie było, teraz jest Dawid z nami. No, kogoś już było, kogoś przybyło. Konstans. Nie Konstans, no. bo ostatnio było więcej. No tak, to prawda. To był przedstawiciel DLR. No, ale to było bliżej Wigilii. A teraz Dlatego to nazywałem projekt po prostu, tak? Tak. Patchworkowy. Patchworkowy? No. no że co to znaczy? No jak to, co to znaczy? Ja że masz. Wiem. Jest dziecko i wielu... wielu rodziców. Kogoś się Okej. Jeszcze nie wiesz? Wiesz już? Nie. Dalej nie wiem, nie, nie wiem. Odpadło. Dobra, zaczynamy. Kamil, czym się zachwycasz? No odpala ładnie. Ktoś mi tu nagrzewał, zostawiłem otwartego kompa i ktoś mi nagrzeba w mało. Na Te komputery trzeba blokować. No, ale po drodze coś poprawiałeś i dalej było średnio. Tak jak powiedziałem, tu jest wielu ojców i każdy jakąś cegie... cegiełkę swoją dokłada, a w Bas, finalnie... Ja teraz dokładam marzej <laughs> <laughs> Nie klawiaturu. Sprawdzimy czy odpala. Przypalił. Nagrywam Dobra, za drugim razem można już jest dobrze. Ale no jak? Się jak komputer? Jak zaczynasz kręcić, wyłącza się komputer. Tak. Więc to bardziej nie jest to, że pobór prądu jest za duży. Słyszysz? No. A, nie. Jak, a jak złapa na chwilę, to ty przestałeś kręcić, no. a onu cię Widzisz? No. Za duży spadek jest na zasilaniu na komputer, bardzo. A? Nie, A wiem, jak, pytanie, gdzie on ma kompa podłączonego, no. wiesz wiązce, to też jest ważne. Ja wiem gdzie może być problem. Gdzie? Masa. Co? Masa przy silniku. Znana? Bo na do wiązki. Bo tam wiem, że były dwie masy i właśnie nie pamiętam którą żeśmy podłączali. Aha. Ty chciałeś obroty zmniej zmniejszyć? Tak, troszeczkę, bo... Dlaczego? Tam czasem no, na dobra. 1200 prawie wchodzi. No co mieć mniejsze, to będzie miało mniejsze. Teraz, no ładne. Ile jest? 900. A może Pięknie. mogę Ci teraz... Ustawia Ci teraz fajne obroty, dobra? Poczekaj. Zrobimy coś no fajnego. Jak 3 Nie, poczekaj. Ty, a wiesz co możesz zrobić? Że obroty jałowe na low boost będzie 900, a na wysokim... E... O, o czekajcie, za, zaraz zrobię. <laughs> a na wysokim doładowaniu były wyższe? Jest taka opcja? Jeszcze raz, bo... Czy jak będę przechodził na mapę wysokiego doładowania, mogą być wyższe obroty jałowe? Ale to nie dotrwamy do tego, silnik wybuchnie do tego nie, czasu. Nie, tam, co Ty taki... Ale to nie dorabę tutaj, wiesz, tej <laughs> Jak? Po każdym sportowym współczesnym macie tak jest. Aaaa. Jak chce wiesz. Wysłuchujesz, tak? Ale, że co? Że jak przełączę mapę na mocniejszą. To przełączę się na gaz. <głos> <głos> o, i właśnie, od razu, żeby się włączał gaz. Oj. Oj, do <noise> pójdzie. Czekajcie, zaraz <noise> zrobimy. Coś fajnego. Pamiętajcie, że są jeszcze stare świece, ale zabraliśmy nowe. Gdzie to było? Aj do filka. Jaką grupę ci zrobił? Musisz ci wczep bardziej tworzy. No widzę, widzę, właśnie. Nie Musza, denerwuj go. Muszę mu pomóc, bo się nie da rady. Nie denerwuj go. Tak Jest. będzie teraz. Nowa wersja, nowy ty. No wersja v 4 Evo Black. <laughs> Ma poczucie humoru. Wiesz <noise> co co jest grane. Czekaję. Ale no. powiedz, że zaskoczyłeś mnie. Czym? A to jak guzik będziesz klikał do gaziutku dzisiaj? No, dzisiaj strojenie online gazu. Nie. Biały Stok stwierdził, że za... Waga kręcę! Dobrań. A jak kurcie takie online przyjdzie? Ja sobie do Masz gaz? Ale to chyba no pali. Na baterii nie ma. Idziesz, rozłączymy kąpi skoro. już jest, od razu był. Czasę spadają. Nie, rosną. <laughs> ja go wiem co zrobię, pod kupić jakiś komputer. O! Ale związką od razu. Nie, kupię ci komputer, to by musiał sam sobie podłączyć. Na jakiś markowy przynajmniej? Aha. Aha. Do bleka podłączymy trójkę. Co? Mówiłeś, co, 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 co na to? Nie, ja bym podłączył 3D3 na każdy cinder jednym. Nie, do bleka podłączymy. Ale i co nie będziesz robił? Będę cofał przed za zapłon. Co to na to? <grym> <grym> będzie miał kilka mat. <grym> 850 może być? Nie no, rewelacja. Nie kłam, bo jest 900. No ja bym zrobił 900. Co tak youtuber? Mówił, że teraz równo pracuje, że mu wstaje lepiej ta turbina, że w ogóle jest... To... Wszystko będzie lepiej? Że wstaje lepiej. Ty, oglądasz się tak z przeglądem? Przegląd warsztatowy u Kamila oglądasz? Zacząłem. I co, oni skończyłeś? Zasnąłem. Obejrzał do końca, on się nigdy nie przyznał. On się wiecie. tak relaksuje przy tych filmach, że przestaje. potem dzwoni, oj, oj, stary, ale fajnie, kurwa, że zajbiście było. Ja to, ale mi się... powiedziałeś. Śniło mi się, że zrobisz 1200 w barze. Kto? No Kamil. Że, kto zrobi 1200? Kamil zrobi 1200? No. W barze swojej? Nie. No to jak oglądasz? Ja w piątek, w której znowu przyjeżdżasz. A który piątek? Ten. Jutro? No. Nie. Czemu ty nie możesz mnie wcześniej ostrzegać? Ja nie mam czasu, stary. Wczoraj druga w nocy skończyłem hamowni Byłem jak kupczo. Druga no? w nocy, no? pomiar numer 35. No? Bez wydechu? Nie, bez tunika, czyli jak to było? Tym lepiej? Nie. Bez niczego. 12 o'clock, midnight. No w nocy pierwsze hamowanie. W pół do drugiej będzie. Ten był zakładany na nadaje to tam nie miał skrupułów. Pół do trzeciej ktoś chciał w nocy schamować, a wek plezir! Bez wydechu, tym lepiej! Śpię sobie w domu, nie? No, bo to w domu się śpi głównie, nie? No to, to akurat nic w tym dziwnego. Gdzieś o drugiej telefon dzwoni. Numer prywatny. No, mówię, no, na bank pali się coś, jakaś policja, coś. Ty sk... Synu! Co <ścoughs> wy tu będziecie hamować te wozy! do tu cały dzień! Dzwonię do góry, kuba, weź się, zlituj. Tylko dwa przejazdy zrobiłem. Później patrzę, 30 pomiarów, Raz za razem, druga w nocy. I co, będzie odpalał? Nie, nie. wiem. Musisz, co go boli? Musisz wiązkę poprawić, jakieś masy albo coś, on się rozłącza. Kąp, jak, jak kręcisz. Tak? A Ale teraz kąp łapał. Poczekaj, on złapy zaraz. Nie musisz przekręcić i poczekać. Poczekaj, on nie jest o, czyli to, trzeba czekać. przekręcić i poczekać. A wejdziecie, trzeba gaś przekręcić i poczekaj. Że on się włączył. Ale patrz, nie idą w strych, widzisz? A to idzie i synchronizing. No synchronizuje się, nie idą w trychy, A czemu nie idą? Nie wiem. Jaki chwilka tam poczekach. Czekaj, to nie tutaj. O, a dzisiaj będzie burza mózgów. Wcześniej miałeś a... tak. Nie, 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 poczekaj, poczekaj, widzisz? poczekaj. Pokaż mi, no. Pokaż, tak. no już, już, już. Pokaż mi poczekaj. tego, się, bo ty masz za, za, dużo, za dużo możliwości jest, wiesz. State wiesz, cranking. A czemu jest, że jest cranking? No przecież kręcisz. My. A pokaż, jakieś... a, a, poczekaj, pokażę. Pogam. Daj fueling. Te, Widzę, случай... że już, już przyzwyczaiłeś się, trzeba sterować co trzy sekundy. A tu, no. <laughs> y masz tego, miałeś jakiś... Nie, to było w startach, było, że po pedale gazu jest jakiś tam enrichment. No to ja wiem, do czego zmierzasz, ale to nic nie. Nie after start, nie, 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 nie. czekaj. Co Ty chcesz, to znajdę. Jest mapka do skalowania po TPS-ie, TPS scale. No i co? Zobacz, tutaj wszystko jest włączone. To czemu będziesz miał wtryski wyłączone? Start delay? To wtedy później, jeszcze później zaparł. No wiem, ale chodzi o to czemu... Ale on do crankiego nie pokazuje DC. Musiałbyś mi dać, musiałbyś dać tego, e, jaki jest swift, jaka jest długość Możemy tego. Możemy tak jeszcze zrobić. No to nie jest kwestia tego. Albo go w Voice Parku że zawsze się odpala. Bo wtedy będzie kwestia, że się coś źle No a mnie to ten jego... Yy, Boże, jak to się nazywa? A? Na głowicy masz ten kast, czyli ten element takiego mm -hmm. zaparatu zaponowego. Tam jest jakiś problem. No, daj w bo masz jeszcze minut dwa, nie? Mm -hmm. Spróbuj go odpalić w voice parku. Żeby starting był w Ace Parku. No to już. Ranking, tu masz. No i dawaj w tym. No to musisz kolejność zrobić. No pierwszy, czwarty. A jakie są tym przypisane? No nie wiem, nie robiłem wiązki. No to zobacz, bo masz gdzieś w A Ignishion na daj. No to masz jeden. Ale może trzy. być zaliczany, to wiesz. O właśnie. No, nie ale. wiesz tego. Aby sprawić który jest który. No dobra, jeden, dwa tak będzie. Potem trzy hmm. No, widzisz? No, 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 tego mówię. 6, no, no dlatego mówię. No, no, szósty jest trzeci cylinder. No tak. Czyli teraz sześć garów tu mamy? Nie, no. poczekaj. Nie, Szósta, bo, bo, tutaj, okay, bo tutaj jest w kolejności zapłonu. Mhm. Czyli pierwszy jest pierwszy, fajnie. Ale to nie przypiszesz tego, bo zobacz. No masz tu szóstkę. No, to musi dać pierwszy z drugi, masz rację, no. No i co teraz? 30. Trzeci z y, szóstym. No nie masz takiej opcji. Musiłeś. Później masz. No i co wymyśliłeś? Musimy sobie karteczkę wziąć <laughs> No i nie, to teraz lecisz tak samo. No tak, no i trzeci I teraz spróbujmy zobaczymy, czy odpali na tym na Parku. Nie odpali. Nie odpali? Tak. Powinien. patrz. Bo bez synchronizacji... A nie, bo bez synchronizacji trzeba by go odpalać Wisz, chciał odpalać, czyli, czyli on po prostu jakby się źle synchronizował. No ale nie dlatego, że jest coś w kąpie nie halo, tylko sprzętowo coś klęka. No nie no coś się nie synchronizuje, albo no. coś się źle synchronizuje. W du no tu. No potrafi strześć z wydechu takie. Źle no. się, się synchronizuje. A te, jakiego ma tego zęb, ząbka ma ogólnie? Tu jest tylko jeden na górze. Na górze jest jeden? Tak. Tylko to jest czujnik hala, może być upierany po prostu. Widzisz? Dobra. Jagoda, co ma Ci powiedzieć? Kup sobie jakiś normalny samochód. Może Zetkę byśmy stuningowali? Którą? Przestań. 350. Na czym? się? Nie. Na Decie 3. Ty to jesteś szyderca. Nie, no po prostu w końcu musimy zrobić ten project na kanale, D3. A to w Seju? Co so w Seicento, konkurs dla widzów. A no tak, no nie. No. Turbo Seychento. Dobra, łysy olej, nic tego nie będzie. Dawaj, tuningu no, robimy moc i będzie. tyle. Ciach. Przerwa na jedzenie? Pizza. No była wina tunera podobno, słyszałem. Z czym? Jest usterka. A to mówisz, że wina piszyna. tunera? Gdzie jest trigger? Trigger to ma być z tamtej strony czy z tej strony? Na wałeczku nie ma triggera. A... Dlatego nie masz pozycji wałeczka. Czyli to. potrzebujemy takiego triggera i wtedy będzie wszystko mhm. banglać. A gdzie takie rzeczy się kupuje? W KMS. KMS Enjoy ma takie rzeczy na stanie. Dzwonię do Matego, Żebym poszabrował. To skrzyneczka. To co? Mhm. Robimy tripa na kamerę. Ale, ale, ale to jest to tylko, na dzisiaj, na, tylko na dzisiaj. A few moments later. To co? Witamy po krótkiej przerwie. No, naprawiliście chyba. Śmy. Ście. Co popsuliśmy, to naprawiliśmy. No, przyjechaliście na tym. Na samym czynniku położenia wału. Mhm. Bez koronki e, z zapłonu. E, no, przepraszam, z czujnika położenia wałka. No i dlatego auto nie odpalało i ten, ale jest ten no jest okej. Okay. OK, teraz tu co powiedziesz? Musimy sprawdzić czy... tylko zapłon na lampę, bo to, ponieważ teraz masz inny trigger, bo wcześniej mieliśmy to na jednym zębie, czyli ten tak zwany one tooth, a teraz mamy e, zapłon, który się nazywa. Poczekaj, trigger, który się nazywa. Już ci powiem. OW18T. O, właśnie. No. Widziałem. No, no dobra. i on tam przyta sobie cztery punkty. Czyli po możemy już powoli wjeżdżać na hamowie, tak? No. Ekstra w końcu. Którą mamy godzinkę? 13 już? 13. 13. 10, no. no. To już 3, 3 godziny zajęło nam naprawienie usterki. No. <laughs> Ale ty słyszałem, że robisz jakieś strony online. No też, w międzyczasie. Nie nudziłeś się. Nie, nie, nie. Już. No to dobrze, okej. Okay. A w ogóle warto dodać, gdzie znaleźliśmy pomoc. No to chyba się u synków u chłopaków Tak, no. tak. Pomogli nam synkowie, także serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy chłopaków. Nie mogą się doczekać, już do nich przyjadę na hamowie. A bo dzisiaj robisz ten, okej. Okay. Tak, robię, tripart. No, dobrze Zobaczysz mi mikrofonik? No. Zobaczysz zaponik z przodu? Dobrze, dobrze. Ile mamy? Jakiś dwa stopnie przed. Dwa stopnie przed. Dobra. Wróciło na 10,15. Wróciło na 10,15. co mówisz? Co reguluję ten, zobacz. No wiesz no. Ja to mogę uregulować. Czekaj, gdzie ja mam patrzeć? <grystanie> Ostatni moment kamery nie zobaczysz. Ale... Się zawiesz, się. Które miejsce? Pokażesz mi? Mamy zero? Aha. Tam przynajmniej widać tą małą kreskę na kole. Gdzieś tu? A jest. 2-3 stopnie przed. Teraz zero powinno być. Wiesz co, jeszcze takie zobacz, jest prawie, widzisz. Nie, ja nie Wiesz, widzisz? Widzisz? Teraz nie? No nie bardzo. A tu. Ja ci dobrze. reguluję. Mogę stąd ci robić. Ile chcesz? No to daj na zero, dobra. Ja teraz przesuwam u siebie do ja ci powiem. 4-3 stopnie. Ale ciągle się oddalamy, ciągle, wy, ciągle jest przed martwym punktem. Oddalasz się O, teraz... Dobra, za daleko ciutkę. Teraz wróć no. O, idealnie. Zabrało splotem na te, na te 15. Nie, tu zaraz nie stop stopy. Tylko że No chodź jeszcze Kamil na chwilę. Kamil, no, kolej. Dobra. Teraz jest na zero, tak. Okej. No teraz... Znaczy to sobie... Celowo cofałeś, tak? Tak, no tak. tak no takie... Ale jak jest 0 to jest 0 tak? Tak. Znaczy jak było zero, to tak. Teraz jest takie typu 10-15%. To wszystko, tak? Dziękujemy. To co? Za Zapłon ustawiony? Mhm, no miałeś roz, rozbieżność tam chyba 3 stopnie. Mhm. Już sobie zapisujemy jakąś bazową i... No poprzestawialiście wszystko w tym aucie. Wszystko. No, trochę na pewno. No tak. Coś to było takiego, że można że tam... kręcić? Jeszcze? Zobaczyć, czy odpala? Chyba można. Jak składaliśmy, nie mogliśmy na znaki trafić z rozrządem, co nie? Tak, górne koło pasowe się nie zgrywało. Uh -huh. Ale to dosłownie tam maksymalnie no było 300. No to może być, że też 300. Ale nie, no macie też trigger inny Karol teraz. Chodzi o ten. To tu bardziej chodzi przestawienie takie niewygodne. To, że w rozrządu względem tak, wału... na okay. To jest inny, inny dekoder teraz na górze i dlatego. Rozumiem. Wcześniej miałeś to tylko na jednym zębie. To teraz jest lepiej. Może bardziej dokładnie, no tak powinno być od początku. Super. Kolejny tuning. Sama Dobra, 90. Ta maska to się zamknie zaraz sama. Właśnie o tym mówiłem. Ojej. Strasznie mocne to sprzęgło jest. Łapie przy końcu. Czekaj, on się jeszcze przylewa. Jeszcze chwilę. Jeszcze go coś gryzie. Takie podniesione obroty teraz będzie miał? Nie, zaraz spadną. Ok. Ale odpala ładnie. Kurde, za każdym razem teraz odpala. Okay, już. Jakie to dziwne uczucie? On przez 15 sekund ma podbite obroty, a potem spada. Co zmniejszymy jeszcze? Tylko się Łukasz w białym stoku łapie za głowę Czekajcie... Czemu? No bo strzelamy No właśnie teraz zrobimy tak, żeby mniej strzelało No, albo najlepiej w ogóle No to tak tam, jak uważasz Dobra, tym się później zajmiemy Na razie... To co? Jeszcze musisz troszkę podjechać No jesteś w domu Oponki zostaną. Dawid, co robimy? Lepsze chłodzenie. <grym> zimny dolot. Zimny dolot. Więcej powietrza. Demontujemy na razie oryginalną lampę, dlatego że w trakcie prac jest lampa z otworem, w którym będzie wpadało świeże powietrze, także na czas hamowni sobie możemy pozwolić na ściągnięcie jest tej. takie doładowanie dynamiczne. A tu idealnie to trafia w turbo. Super. Znowu oszukujemy. Dobrze, Kamil. Co? Możemy zaczynać z no, tak, oczywiście. Gotowy? Ja tak. Powiedz mi, e, jakie mamy pomysły na mapy, bo inaczej teraz znaczy, przejdziemy do tematu. Ty masz pomysły. No tak, tak, tak. Jakie ja, jakie ja mam życzenia? Tak? Ja Pierwszym chcesz mieć taką totalnie słabiutką. Tak. Bez żadnego. Praktycznie bez żadnej ingerencji w aktuator, czyli taki delikatny, do, nazwijmy to delikatna korekta, taka 20% i to mhm. tyle, tak? Mhm. Tak. Chciałbym tak, żeby była. No żeby to była duża różnica między mhm. słabą a mocną, bo zrobimy dwie mocne. W sumie to teraz tak było. No Jedna dobrze. była z dotryskiem, druga była bez no dotryskiem. Najs najsłabszym jak się da, tą, tą pierwszą, mhm. a no ta i, mocna jak a druga będzie dobrze dała? Z alkoholem i z. Yy, to znaczy duży boost bez alkoholu najpierw zrobimy, a potem mamy. Dołożymy alkohol. testować, Testować, bo tam w, w ten twój jest już troszeczkę zwietrzały. To wleliśmy, wle, znaczy wlejemy jeszcze mhm. śwież, świeżaka i powinno być ok. Tak jest. Co myślisz o tym pomyśle? No to działa czasami. No. A co myślisz o tym pomyśle? No nie wiem o, czym, o co pytasz, o tą dziurę. Pomoże? No, Chcemy zrobić otwór w lampie, generalnie na stałe. Będzie taki wlot świeżego powietrza. Opadnie Ci wtedy na pewno temperatura w dolocie. To dobrze. Nie wiem czy, czy to dodaje jakieś moce, ale wpływa na pewno na temperatury w dolocie. Na psychikę kierowcy. <grym> Dobra, zaczynamy. Okay. Wpiszesz, Karol, w międzyczasie? Pewnie, wszystko uzupełnię, panie tuner. Muszę swoje sprzęgło. No, widzę, właśnie. Ono trudne no. jest. Ale jak ładnie odpala teraz. No, ale jak ładnie odpala teraz. Nie, odpala zajebiście, no <gry> Dobra, poczekamy tylko na sądę jeszcze no. Pamiętaj, że na dołu nie ma No tak, ale wiesz Czekamy Dopiero 1400 w Serio? To jest naprawdę słaby dół. Co się sprawa? Nie, serio, ten dół jest taki słaby. To tak długo trwało zawsze? Zawsze. Dobra. Poczekaj, muszę sobie sprawdzić paliwo jeszcze. to tak będziesz miał problem. Czemu? No bo zobacz, że mam falujące takie 1,5 na 1,6, 1,7 a mam tylko 20% dopyku teraz. No, a jak zrobiłeś wtedy przez internet ten 1,3 bara to nic nie falował, ładnie jeździł. Dobrze, minimalny bus To trochę lepiej działa doładowanie, ładowanie. Nie wiem dlaczego w innym miejscu musimy wyłączyć zmienną fazę. Bo się zrobiło nam takie, widzisz, takie no, załamanie, taki. no wcześniej tego nie było. No i generalnie na dole jest według czujnika i tego, co silnik jest cichszy, ale ma taki jakiś dziwny, nie wiem, jakby coś było niedokręcone czy coś. Taki no, jakiś no. dziwny rezonans, który. Pojawia się w momencie tutaj jak wchodzi sobie w boost tak powiedzmy od 0,7 do 1,2-1,3 bara i tak gdzieś do 4000 i potem tego nie ma, ale to nie jest stuk, więc Taki tak, jest hałas, tak dziwnie no. Dobrze, jeszcze raz low boost, tym razem po poprawkach. Jest wszystko. Ale, 417 kudzy? Ale wydaje mi się, że tak. Wow. Wydaje mi się, że ten niuut dłużej teraz trzyma, widzisz? Aha. Takie mam spostrzeżenia. Co prawda, on jest jeszcze poszarpany, i tutaj mamy jakoś strasznie głośno. No jak na te wartości teraz to. Tutaj sobie tak trzy razy przydzwonił, ale to wiesz, zaraz zobaczymy jeszcze, jak, jak paliwa kreszta. Ok. Jak to wygląda? To optymistycznie, jak na słabą mapę. Znaczy słabą, no. No teraz takie półtora bara jeden sześć. Ale ma wiesz, lekkie jeszcze takie przekony. No ale to jest to nasze minimum, które robimy, tak? Tak. Co tam wymyśliłeś? Tam, wiesz kto dzwonił? Nie, nie słyszałem. Kiwi! Słyszałem. Kiwi Wiesz, że za zaraz przyjedzie? No to zejdzie. No, Pomoże ci w strei! No to niech wsiada, kurde, bo ja dzisiaj się <laughs> czuję taki trochę... Osamotnio... Nooo! No dobra. Do względem poprzednich stroń Twojego to wiesz o co chodzi? Było tłumy ludzi po prostu. No tak, a teraz puste. Czego się tego. coś działo, a teraz jesteśmy sami, tak? Ale patrz! Kiwi nas zaszczyci, to nie Nie tak wszyscy nas opuścili. Mnie przynajmniej. Later that same evening. No, tego bym nie wymyślił. Kiwi na strojeniu wojownika i to na fotelu kierowcy. Słuchaj. Kamil, co działo? się niespodziewanego. Ŗo! To prosto z Luksemburga, No! Aż tak daleko musiałeś dojechać, żeby poczekać. No, bo wczoraj wyjechałem. Dobra, gotowi? Czekaj. To co, zamykamy jedziemy.